Proszę Państwa, trochę sprowokowany tym, co powiedział pan profesor Karaczun, ale również wypowiedzią pana redaktora, to chcę powiedzieć tak, że nie poradziliśmy sobie z energetyką, ale nie dlatego, żeśmy nie potrafili, tylko żeśmy nie chcieli. Czyli udało nam się nie poradzić z energetyką. Zakonserwowaliśmy w sposób prawie że doskonały. No trochę nam się nie udało, trochę tych odnawialnych żeśmy postawili jednak, ale udało nam się zachować energetykę prawie w tym stanie, jakim żeśmy ją zastali lat 25 temu. Więc nie obarczajmy sobie, że coś nam nie wyszło w Polsce, po prostu tak jak żeśmy zaplanowali, tak żeśmy zrobili. Mówiąc trochę poważniej, chcę powiedzieć, że i uprzedzając bardzo ciekawą dyskusję, której się tutaj wszyscy spodziewamy, chcę powiedzieć, jeżeli wymyślimy coś mądrego, komu zaniesiemy tą dobrą nowinę? I myślę, że takiego adresu nikt z nas nie zna. To znaczy się, nawet gdybyśmy opracowali bardzo dobry program przyszłościowy dla energetyki polskiej, to ja nie znam adresata takiego programu. Chcę powiedzieć coś takiego, że brak jest struktury rządowej i pozarządowej, które się komunikują i które myślą o energetyce w podobny sposób. Biorąc pod uwagę to, co powiedział profesor Karaczun na temat planów Unii Europejskiej, to chcę powiedzieć, że w Polsce nie przygotowujemy się do tych planów, negujemy je. Jest zastanawiające i niezrozumiałe dla mnie, dlaczego polityka klimatyczna jest pewnym tematem absolutnie niepoprawnym politycznie. Myślę, że jest to jeden z większych błędów, jakie popełniamy w Polsce. Uważam, że mamy prawo jako kraj bronić swoich interesów, jeżeli chodzi o energetykę. Wiemy, że zaczęliśmy od wielkiego udziału węgla, ale nie rozumiem, dlaczego nie przygotowujemy się do pewnych zmian. Politykę klimatyczną w Polsce, którą de facto większość polityków odrzuca, traktujemy jako religię. Wiara albo niewiara. To nie jest wiara. Proszę Państwa, polityka klimatyczna, to co ja dyskutuję ze studentami, jest pewnym sposobem na unowocześnienie całej Europy. Polityka klimatyczna jest czymś, co niesie innowacyjność technologii energetycznych. Innowacyjność w każdym naszym domu, bo wprowadzamy nowe liczniki inteligentne, wprowadzamy urządzenia energooszczędne. To są nowe miejsca pracy, to jest ochrona środowiska i to jest bezpieczeństwo energetyczne. Bezpieczeństwo energetyczne, zresztą na marginesie, jest to pewne ulubione sformułowanie polityków. Nie mamy definicji dobrego bezpieczeństwa energetycznego. Cały czas powtarzamy, Tania energia. Tej taniej energii też nie zdefiniowaliśmy, co znaczy tania energia. Czy węgiel polski jest dobry, czy węgiel ukraiński, a może amerykański jest lepszy, bo jest tańszy. Czy chcemy mieć górnictwo i chcemy kupować droższy węgiel, czy chcemy węgiel tańszy sprowadzać. To są podstawowe rzeczy, na które nie potrafimy odpowiedzieć.
Płynie go bardzo dużo statkami.
Płynie go bardzo dużo. Ważną również rzeczą jest, którą kiedyś usłyszałem w Unii przy jakimś wecie Polski właśnie, pod tytułem Tadeusz, bierzecie odpowiedzialność. Wasz kraj bierze odpowiedzialność za zmiany klimatyczne. Mówiąc szczerze, pierwszy raz dotarło do mnie, że rzeczywiście wetując pewne rzeczy, czy nie zgadzając się, Polska bierze odpowiedzialność za coś, co jest społecznie i politycznie uzasadnioną zmianą, która zachodzi w Europie. Nieprawdą jest, że carbon leakage jest czymś, co szkodzi Europie. Na czymś musimy zarabiać w tej Europie, możemy zarabiać tylko i wyłącznie na własnym rozumie. Myślę również, że na zakończenie chcę powiedzieć, że Unia Europejska w swojej polityce popełniła bardzo dużo błędów w systemie handlu emisjami i tak dalej, do których się przyznaje. I ważną jest rzeczą chyba dla Polski jest to, żeby w tym momencie włączyć się w ten proces kształtowania tej polityki na nowo w Unii Europejskiej w sposób inteligentny i mądry, w sposób, który na przykład przedstawiałby Unii Europejskiej. Nie jesteśmy w stanie zrobić tego i tego, ale mamy bardzo dobry plan efektywności energetycznej. W zamian tego, kiedyś powiedziano mi w Unii, dajcie nam szansę, żebyśmy zaakceptowali waszą postawę. Na razie mamy taką postawę, jaka jest, to znaczy się polityka klimatyczna jest czymś, co jest złe dla Polski. Myślę, że to błąd. Muszę powiedzieć, ale bardzo trudno po tylu mądrych słowach, ale chcę po pierwsze zwrócić uwagę, że nikt z nas nie powiedział, wiem, jak ta energetyka ma wyglądać, prawda? To jest dowód, że ten panel jest panelem bardzo zrównoważonym. Nikt z nas nie powiedział, węgiel jest niedobry. Mówimy węgiel tak, ewolucja. Do tego namawiamy. Można obalić mit tej taniej energii w Polsce. W Polsce energia nie jest tania. Proszę Państwa, w stosunku do siły nabywczej społeczeństwa ona jest droga. Płacimy w Warszawie więcej za energię w przeliczeniu na siłę nabywczą niż mieszkańcy na przykład Berlina.
Za energię czy za narzuty z energią?
<laughs> To, co płacimy w domu, czyli cena u odbiorcy.
Czyli jednak z narzutami znaczącymi.
Oczywiście.
I to jest, to trzeba pamiętać.
Oczywiście to, co powiedział profesor Karaczun, podatki. Proszę Państwa, ministrowie finansów są chciwi. No, wiem, że mają swoje potrzeby, ale są chciwi. W Polsce jest znana wypowiedź ministra finansów, który powiedział, jestem przeciwny efektywności energetycznej, bo będę miał niższe wpływy do budżetu. Jak możemy oszczędzać energię, skoro minister finansów wszechwładny jest przeciwny? Proszę Państwa, najdoskonalszym przykładem kraju z drogą energią jest Dania. Ja ostatnio byłem w Unii Europejskiej, gdzie wszyscy mówili o taniej energii. Na końcu wypowiedział się przedstawiciel Danii i powiedział, u nas energia jest najdroższa w Europie. Świetnie dajemy sobie radę. Dlaczego?
bo jej zużywają bardzo mało. To są tak samo z tą energią, jak z tanimi lekcjami, bezpłatnymi lekcjami z języka angielskiego. Nie chodzimy, nie płacimy dużo za energię, nie oszczędzamy jej. Następna rzecz, odczarowanie tego carbon leakage, wynoszenia się pewnych gałęzi przemysłu z Europy. Mówimy energia. Też energia, ale nie tylko, proszę Państwa. Oprócz tego jest ekologia, oprócz tego są koszty pracy i oprócz tego przydarzyły się jeszcze takie rzeczy jak łupki w Stanach, gaz z łupków w Stanach Zjednoczonych, jak w Brazylii ogromne złoża ropy naftowej, gdzie rzeczywiście ta energia jest zdecydowanie tańsza. I to jest normalny proces, z którym się musimy pogodzić, ale nie możemy się pogodzić z brakiem odpowiedzi, szczególnie w Polsce, na pytanie, co w zamian. Co w zamian? Wysokie technologie. Następna sprawa, która jest istotna, to co pan powiedział, że oczywiście, że adresem jest społeczeństwo, tylko nie mamy gdzie zanieść. Ta demokracja działa raz na 4 lata, działa bardzo powoli. Raczej chodziłoby o popatrzenie na takie usytuowanie energetyki, które jest niesłychanie ważna dla społeczeństwa, jedna z najważniejszych gałęzi, ale takie jej usytuowanie, że energetyka jest dla społeczeństwa, a nie odwrotnie. Wtedy, kiedy czytamy nasze plany energetyczne, ja przynajmniej mam takie wrażenie, że ja muszę zużyć tą energię. Oni muszą wyprodukować, piszą terawatogodzin, tyle i tyle. I ja się czuję jako obywatel taki, no muszę zaświecić światło, niepotrzebne mi, ale ja muszę zużyć. To rząd zatwierdził ten plan. Nie, jest odwrotnie. Energetyka ma wytwarzać tyle, ile my potrzebujemy.
Czyli Tadeuszu, można powiedzieć, że patriotycznym obowiązkiem jest jak najwięcej używać energii.
No myślę, że patrząc z punktu widzenia ministra finansów, on by się absolutnie z tobą zgodził. Jeżeli o energetykę jądrową, dyskutujemy o tej energetyce, proszę państwa, nie czy wybudujemy elektrownię jądrową, ale pójdźmy krok dalej, czy wyprowadzimy z niej moc. Myślę, że wybudujemy, a mocy nie wyprowadzimy. I na zakończenie chcę powiedzieć, że tutaj było podnoszone. Mówimy o polityce energetycznej, o taniej energii, ale w jakim, proszę państwa, horyzoncie czasowym? Gdybyśmy dzisiaj zadali pytanie albo zrobili ankietę, kto będzie chciał być górnikiem w roku 2050? Myślę, że odpowiedź by była nikt. Nikt nie będzie chciał tak ciężko pracować. Nie jesteśmy w stanie, ja jestem ze Śląska i wiem, jak jest na kopalniach. Nie możemy konkurować z górnictwem węglowym odkrywkowym w Stanach Zjednoczonych czy w Australii. Albo jest to bardzo trudne. Chcę powiedzieć, że no nie chcę powiedzieć, że politycy nas oszukują. Myślę, że politycy zachowują się bardzo rozsądnie. Patrzą od wyboru do wyboru, od wyborów do wyborów. Myślę, że nie mają odwagi powiedzenia, że Przejście na ekonomię niskoemisyjną jest jak wizyta u dentysty. Jest ona bolesna. Myślę, że to, o czym powinniśmy pomyśleć w Polsce, to żeby pójść do tego dentysty wtedy, kiedy mamy zęby mleczne, prawda? Żebyśmy nie stracili naszych drugich zębów. I to jest takie przesłanie, to musi boleć, ta restrukturyzacja musi boleć, ale ona nie musi się odbywać kosztem straszenia społeczeństwa. Budowanie, co się dzieje w Polsce, proszę Państwa, budowanie przyszłości energetycznej Polski na strachu blackoutu, kryzysu energetycznego, braku mocy. To jest metoda uprawiana przez bardzo wiele osób, przez bardzo wielu profesorów również, proszę Państwa, ale to jest błędna metoda, to jest metoda donikąd. Budujmy przyszłość naszą, również energetyczną, na nadziei.